Weryfikacja tożsamości i odebranie karty do głosowania. W ten sposób młodzież z zielonogórskich gimnazjów i szkół ponadgimnazjalnych bierze sprawy w swoje ręce. Dziś ruszyły wybory do Młodzieżowej Rady Miasta. Wszystkie szkoły gimnazjalne, a także ponadgimnazjalne z wyłączeniem plastyka biorą udział w akcji. W Młodzieżowej Radzie Miasta zasiądzie trzydziestu radnych.
Jednomandatowe okręgi wyborcze. Okręgiem wyborczym jest szkoła i w zależności od tego, czy jest to zespół szkół, na które się składa na przykład dwa licea bądź gimnazjum i liceum, w takim przypadku przypadają dwa mandaty.
Wszystkie komisje wyborcze z samego rana zgłosiły gotowość do pracy. Tu nie ma mowy o zakłócaniu ciszy wyborczej. Sama kampania wyborcza prowadzona była w sposób dynamiczny, na styl wyborów parlamentarnych.
Wybory na chwilę obecną przebiegają sprawnie. Na początek jest dość niska frekwencja, ale z powodu, że są to godziny poranne i nie ma jeszcze wszystkich uczniów w szkole, każdy uczeń, który chce oddać swój jeden, jedyny głos, musi przyjść do członków komisji wyborczej, wylegitymować się, czyli pokazać legitymację szkolną, dowód tożsamości i w tej chwili podpisują się na liście jakby obecności i my wydajemy kartę do głosowania.
Młodzieżowa Rada Miasta to projekt z powodzeniem realizowany w wielu polskich miastach. W Zielonej Górze ten pomysł wraca po latach, ale za to z przytupem. Młodzi chcą mieć wpływ na to, co dzieje się w mieście. Liczą, że wybrana przez nich reprezentacja będzie w stanie skutecznie działać.
Powstanie Młodzieżowej Rady jest bardzo dobre dla naszego miasta, gdyż wreszcie młodzi będą mogli mieć głos w, w, w swojej przyszłości tak naprawdę, bo kiedy radni będą o nas obradować, to będziemy mogli im podpowiadać, co tak naprawdę chcemy.
To może dać bardzo dużo, ponieważ e, po pierwsze motywuje młodzież do działania e, i może tak samo jak teraz na przykład w obecnych wyborach nie była zbyt duża frekwencja, to myślę, że takie działanie może zmotywować młodych ludzi właśnie do głosowania, żeby właśnie poszli do urny.
Uroczysta inauguracyjna sesja Młodzieżowej Rady Miasta zaplanowana jest na trzynastego listopada. Odbędzie się w Centrum Przyrodniczym przy Dąbrowskiego. Poprowadzi ją przewodniczący tej dorosłej Rady Miasta.